122 kilometry to dla nich żadne wyzwanie. Z nadzieją na dobrą pogodę po raz 403 wyruszyła sieradzka pielgrzymka. Około 600 osób zebrało się tradycyjnie 22 sierpnia i udali się do Częstochowy. Oczywiście pieszo.
Pielgrzymowanie jest tak długie i tak wiekowe jak Kościół. A więc mamy już 2000 lat pielgrzymowania w Kościele. Natomiast mamy pielgrzymowanie zawsze wpisane w serce człowieka, bo człowiek chce iść, chce nie zatrzymywać się w jednym miejscu, tylko wybiera miejsca dla niego bardzo szczególne, które w jakimś stopniu go inspirują, w jakimś stopniu wprowadzają pokój w jego duszę i tam do tych miejsc się udaje. My mamy takie miejsce, mamy polską Kanę, mamy Jasną Górę i tam się udajemy, aby zaczerpnąć radości, aby tej radości po zaczerpnięciu wnieść jak najwięcej, jak najobficiej w nasze miasto, w nasz Sieradz.
W tym roku sieradzanie pielgrzymują z przesłaniem być solą ziemi. I chociaż wszyscy maszerują do tego samego miejsca, na pątniczy szlak do tronu Jasnogórskiej Pani, to każdy ma w sercu własną intencję.
No, w tym roku troszeczkę nam się tych intencji złożyło, bo są i za babcię, która jest troszeczkę podupadła na zdrowiu, trochę takich prywatnych, troszeczkę takich zawodowych, żeby w firmie naszej wszystko dobrze się działo. No i różne takie za pielgrzymów, za tych wszystkich ludzi, których spotykamy. No jest to naprawdę fajne wydarzenie, że można sobie pójść, tych ludzi poznać i naprawdę przez ten tydzień oderwać się od rzeczywistości i naprawdę pożyć troszeczkę inaczej.
Ja w intencji dziękczynienia za dostanie się na studia, za dobry rok, za dobrze napisaną maturę. No i w intencji takiej też, co mam skrytą w sercu.
No, intencje mam akurat osobiste, więc nie chciałbym o tym mówić, ale są. To najważniejsze.
Do Częstochowy ruszyli nie tylko mieszkańcy naszego miasta i okolic. Ksiądz Jarosław Kamiński, który pełni misję w Korei, razem ze swoimi parafianami wybrał właśnie sieradzką pielgrzymkę.
No myślę, że to jest na początku pewnie ze znajomości księdza Mariana i jego dobrej organizacji tej pielgrzymki, bo tutaj od kilku lat go znam już. I tak to z jednej strony, ale tak naprawdę to z tego, że ta pielgrzymka nie jest za długa i ma swój koniec, czyli cel u Matki Bożej. I mam nadzieję, że jest to możliwe do przejścia dla takich, którzy nigdy w życiu nie pielgrzymowali, czyli pielgrzymują pierwszy raz, czyli tej mojej małej grupki, takiej, która mogła przyjechać z Korei, młodzieży z Korei. No więc to tak główny cel, tak, główny powód tego. No też wychodzi z serca Polski, jak gdyby z centrum Polski i idzie do duchowego centrum Polski. I to myślę, że jest jakimś takim motywem dla mnie do tego, że właśnie tutaj pielgrzymujemy, a nie gdzie indziej.
122 kilometry to duże wyzwanie. Jak przygotować się na takie doświadczenie?
No na pewno złą metodą przygotowania jest jazda samochodem i autobusami wszędzie. To odradzam, trzeba sobie spacerować przez cały rok i to jest dobre przygotowanie. A tak w trakcie pielgrzymki to właśnie rozgrzewki sobie robić, rozciągać się i to powinno pomagać.
O, fizycznie to najlepiej są treningi. Odpowiednio wcześniej trzeba zacząć sobie chodzić, najpierw małe dystanse, kilometr, dwa, potem 5 i aż do 10. Ja myślę, że to w zupełności wystarczy.
Niektórzy chodzą na pielgrzymkę od wielu lat. Są też oczywiście tacy, którzy pierwszy raz postanowili pójść na Jasną Górę.
Idę tutaj po raz drugi, no jestem pełen pozytywnych emocji, bo w zeszłym roku było świetnie, mam nadzieję, że w tym roku również będzie bardzo dobrze.
Ja pierwszy raz idę, więc ja nie wiedziałam, jak się dokładnie przygotować, ale no, mam sąsiadki, które idą już któryś tam z kolei raz, więc no, idę tak z marszu, nie wiem, co będzie, czy dojdę, czy nie dojdę.
Szczerze mówiąc, idę szósty raz i jeszcze ani raz nie jechałam, także cały czas idę. Wzdym też jako takich nie ma, więc nie narzekam.
No, jest to moja ósma pielgrzymka i na pewno nie ostatnia, bo chociażby doświadczenia z poprzedniego roku pokazały mi, że no nie da się żyć bez pielgrzymki, jak już, przynajmniej ja, jak już kilka razy byłem. W tamtym roku próbowałem nie iść, ale w Burzeń nie musiałem dojechać, bo po prostu to było silniejsze ode mnie.
No nie wiem, jak to będzie. No, dosyć to jest daleko, a pierwszy raz no zobaczymy jak. Czy wytrzymam, czy nie będzie jakiś problem. Mówię, ale powinno być dobrze.
Wybierając się na pielgrzymkę, można poznać wielu ciekawych ludzi, ale przede wszystkim spotkać się z Bogiem. To właśnie dlatego od ponad 400 lat tak wielu wiernych wyrusza do Częstochowy.